Witam Was bardzo serdecznie. Wczoraj, dosłownie 10 listopada, narodził mi się taki nowy projekt w głowie. Jak widzicie, nagrywam do Was z perspektywy poziomu. W kanale YouTube zacząć nasz nowy projekt. No więc właśnie, słuchajcie, to konto będzie jakby stricte nawiązywać do branży agro. Zrobimy jakiś harmonogram. W pewnych dniach o wyznaczonej godzinie wstawiać odcinki o danej tematyce. Każdy odcinek będzie inny. Mam nadzieję, że to urośnie do takiej skali, że będziemy w stanie mogli zapraszać różnych ciekawych również gości, influencerów, youtuberów, ogólnie social media, jakieś ciekawe konta, ciekawe osoby, co mają duże konta, ewentualnie nawet polityków. Słuchajcie, jeżeli naprawdę osiągniemy ten cel i będziemy mocni wspólnie, jaki nasz przekaz, taki wasz odbiór i będziecie aktywni, będziecie komentowali, udostępniali, subskrybowali, to nie ukrywam, że naprawdę możemy zrobić fajny kanał z fajną tematyką dla fajnej grupy społecznej. Ogólnie wiadomo, że ten kanał trafia, w większości będzie pewnie trafiał do ludzi z branży agro, z rolnictwa, czyli to jest głównie taki kanał dla całej otoczki ludzi, firm, które jakby działają w branży agro, więc ja zachęcam również firmy jakby do współpracy tutaj z nami, bo liczę na to, że z biegiem czasu złapiemy duże zasięgi i nie ukrywam, że też zechcemy nawiązać współpracę z firmami, z którymi, powiem, zaciśniemy nasze więzi mocniej i to nie będzie 1000 firm. Załóżmy, wybierzemy sobie, z którymi zechcemy i zamykamy te koło i kontynuujemy tą współpracę, wiecie, no bo ten kanał, nie ma co się oszukiwać, on też ma przynosić jakieś zyski, tak? Zechcemy zapraszać gości, będzie to jakiś sztab ludzi, który po prostu, to będzie jego praca, no i wiadomo, że no za tym idzie wynagrodzenie, więc no musimy ten plan, jak i tą strukturę naszą biznesową zamknąć w tematyce biznesu też tak, żeby to się spinało, prawda? Żeby to się spinało, przekazując Wam wiedzę, informacje z branży, nowości, to co się dzieje, wiecie, my tu nie będziemy cenzurować, będziemy mówili naprawdę jak jest. Tak jak jest, tutaj nikt nam nie płaci za to, że my mamy mówić tak, a nie inaczej. Po prostu będziemy przedstawiać dany świat w tej dziedzinie tak, jak on wygląda. No i tyle. I tutaj to macie moje słowo w pierwszym filmie, tutaj takim jakby taka zapowiedź, nie? Gdzie też zlepię taki film z kilku różnych innych filmów. Zrobimy taki jakby film sponsorowany, gdzie powiedzmy przez, nie wiem, jedną minutę pojawi się kilkadziesiąt klatek, to co Was czeka w tym filmie. Wiecie, ja to w tej chwili po prostu robię na żywioł. Wczoraj pomyślałem, dzisiaj nagrywam ten oto materiał dla Was. Wrzucę to w sieć, zechcę po prostu zobaczyć, jaki to będzie miało odbiór. Także W skrócie, będą to materiały z dnia pracy u mnie w firmie. Będą vlogi, będą live'y, prezentacje, nowości produktowe, ogólnie sytuacja na rynku w branży agro, ceny płodów rolnych, maszyn rolniczych, jak wygląda rynek, jaka jest sprzedaż ogólnie na dany moment, czego możemy się spodziewać, co już jest za nami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, to też pomysły z biegiem czasu będą się w głowie rodzić, co kolejne, co kolejne, wiecie, bo ja sobie teraz, że tak powiem, ułożyłem w głowie jakiś tam plan, ale ktoś może przynieść inny pomysł z zewnątrz i czego mamy go nie wprowadzić. Więc nawet komentarze od Was też będą jakąś tam inspiracją. I słuchajcie, my to możemy zbudować tylko i wyłącznie dzięki Wam, jeżeli będziecie aktywni, będziecie komentować, udostępniać, subskrybować przede wszystkim kanał. Zachęcam w tej chwili, żebyście weszli na kanał Agro. Tak się nazywa nasz kanał. Powtarzam, kanał Agro z polskimi znakami. Ja to zechcę promować jeszcze przez, jak wspomniałem, stare konto AGRO-TECH OBSZA, gdzie tam jest 4000 subskrybentów, ale te konto stricte będzie tylko takim jakby zarodkiem, żeby rozpromować konto kanał Agro. To jest jakby docelowy projekt i na tym się chcemy skupić. I z biegiem czasu liczę na to i przez tą waszą aktywność, że zbudujemy naprawdę świetne społeczeństwo, świetny kanał, który będzie wam dawał taki naprawdę fajny zastrzyk ciekawostek, nowinek z tej oto branży, że na przykład, nie wiem, nawet jakieś podpowiedzi, gdzie co pójść, żeby to się udało, żeby na przykład może zainwestować w to, w tamto. Wiecie, wybiegam trochę w przyszłość, ale też myślę, że takie wątki będą miały miejsce. Wiecie, jak to urośnie, no planuję o tym, o budowie studia, kamery, światło, naświetlenie, ciekawi goście, przeprowadzane wywiady z nimi, wiecie, co oni myślą o danej sytuacji, czy może coś nam więcej powiedzą, może coś więcej wiedzą jak my. Wiecie, to naprawdę może być ciekawe i idźmy w to, po prostu idźmy w to, pomóżcie mi to zbudować, tego nie ma. Wiecie, są jakieś tam różne kanały, ale z perspektywy takiego profesjonalnego konta ze studiem na naszym polskim YouTubie w branży agro, no nie oszukujmy się, nie ma. Mnie ktoś jak ogląda, to wie, no ja przedstawiam to, co ja widzę w pionie, nagrywałem takie filmy amatorskie, dalej będę to robił, słuchajcie, ale chcemy bardziej to przedłożyć teraz taką tematykę bardziej jakieś obrobione ramy, o tak to może nazwę, żeby to naprawdę miało bardziej takie podejście profesjonalne, nie? Bo takie kanały się tworzą z innej dziedziny. Ja to obserwuję, one są inspiracją, wiecie, tak jak na przykład Kanał Zero, słuchajcie, pan Krzysztof Stanowski. No piękna robota, wiecie, no piękna robota. Odszedł z pewnego kanału, teraz jest jakby konkurencją tego kanału, na którym w sumie ja go zaobserwowałem, no ale że tam się nie dogadali, postanowił zrobić swoje i pięknie mu to idzie. Dlatego ja też nie ukrywam, że taki Krzysztof Stanowski jest jakąś moją inspiracją do tego, co robię teraz ja dla Was w tematyce stricte z branży agro. Więc liczę na Wasze wsparcie. Ktoś tam może powie, że robię plagiat, nie? Ale oczywiście, że ja nie mówię, że nie, no też będę się, jak to się mówi, opierał na ludziach, którzy już coś osiągnęli, są profesjonalistami w swojej dziedzinie. Wiecie, ja jestem totalnym amatorem. Totalnym amatorem, co chodzi o to. Ale nie boję się kamery, mogę pogadać na każdy temat, wiecie, i ruszyć różne tematy, gdzie może inni nie mieliby na to odwagi. Ja się tego nie boję, po prostu wchodzę jakby w nowy świat, w nowy projekt. Jeżeli coś, wiecie, to trzeba czuć. Jeżeli coś czujesz, że w sercu może ci się to udać, to czego masz tego nie robić? Właśnie ty musisz to robić. Bo tym bardziej, jeżeli masz takie natchnienie, jak to się mówi, duchowe, wewnątrz, od środka, no to ja zawsze sobie powtarzam taką regułkę, że pamiętaj, żeby robić to, co czujesz i to, co lubisz robić, to ci zawsze wyjdzie. To ci zawsze wyjdzie, wiecie. Ten mój biznes w sumie, on powstawał od niczego. Od zera. Totalnie gdzieś tam narodziła się taka myśl i wiecie, i ja to lubię i dlatego powiedzmy na pewno mi się to udaje, bo jak to mówią, z niewolnika nie ma pracownika, dlatego jeżeli jesteś i daną czynność wykonujesz, bo ją lubisz, to na pewno będziesz robił to z takim fajnym właśnie zamiłowaniem, a przy okazji dostaniesz pieniążki, nie? Więc przyjemne z pożytecznym, krótko mówiąc. Więc dobra, rozgadałem się, słuchajcie, ja Was zachęcam, zostawcie komentarze, co o tym myślicie, czy ten kanał faktycznie ma miejsce, gdzie to jest ciasno ogólnie, ale w tej tematyce myślę, że to jest jakaś tam nowość. I pomóżcie mi, bo my razem możemy naprawdę zrobić bardzo dużo. Więc w kolejnych widzimy się wejściach, materiałach, bądźcie ze mną, udostępniajcie, czas mi się, widzę, pomału kończy, 10 minut. Szybko zleciało, dużo mówienia, więc w wielkim skrócie, w wielkiej takiej pigułce powiedziałem Wam, co o tym myślę. Zapraszam i idziemy w to razem.